Salezjanie to popularna nazwa Towarzystwa Świętego Franciszka Salezego, czyli zgromadzenia zakonnego założonego przez świętego Jana Bosko w służbie ludziom młodym, zwłaszcza najbardziej ubogim i potrzebującym. W duchu otwarcia się na potrzeby młodych Salezjanie prowadzą pracę wychowawczą w parafiach, ośrodkach wychowawczych, domach dziecka, szkołach i internatach oraz gromadzą wychowanków w oratoriach. Misjonarze salezjańscy pracują na wszystkich kontynentach świata. Zgromadzenie przyjmuje kandydatów na kapłanów i braci zakonnych.
Boże, nie wiem, co mam robić. Mam być zakonnikiem? Jeśli mam być zakonnikiem, to jakim? Gdzie? Ty musisz mi pokazać drogę. Boję się, że będzie mi doskwierał brak ludzi. Boję się, że życie zakonne, zamknięte w murach klasztoru, nie jest dla mnie. Jednak ciągle się nad tym zastanawiam. Chciałbym Tobie służyć i jednocześnie być z ludźmi. Mówić im o Tobie. Być dla nich. To Ty musisz mi pokazać drogę. Pomóż mi, Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Jak masz na imię? Ja jestem ksiądz Jarek, jestem salezjaninem stąd.
Ja jestem Łukasz. Bardzo mi miło.
Słuchaj, ostatnio dość często ciebie tutaj widzę. Nie wiem, może jest jakiś powód.
No tak, faktycznie często ostatnio przychodzę tutaj do kościoła. I też ma ksiądz rację. Mam powód. Bo widzi ksiądz, mówiąc najprościej, zastanawiam się nad swoim powołaniem i nad tym, co chciałbym, czy co powinienem w życiu robić. I zastanawiam się też nad tym, czy przypadkiem Bóg nie chce, żebym był księdzem albo zakonnikiem.
Może chcesz o tym pogadać?
Bardzo chętnie. Myślę, że może mi ksiądz pomóc.
To może chodź ze mną, pokażę ci coś ciekawego.
Dobrze.
Uległy Duchowi Świętemu, ksiądz Bosko łączył spontanicznie praktykę modlitwy pokornej, ufnej i apostolskiej z życiem. Od niego uczymy się rozpoznawać działanie łaski w życiu młodych ludzi. Modlimy się za nich, aby w każdym spełnił się zamysł Boży i modlimy się z nimi, by dawać świadectwo naszej wiary i dzielić z nimi tę samą nadzieję zbawienia. Modlitwa salezjańska jest radosna i twórcza, prosta i głęboka, jest otwarta na uczestnictwo wspólnotowe i zespolona z życiem, w którym znajduje swoje przedłużenie.
Bóg wskazał księdzu Bosko chłopców, szczególnie tych najuboższych, jako pierwszych i głównych odbiorców jego posłannictwa. Wezwani do pełnienia tej samej misji, dostrzegamy jej ogromne znaczenie. Młodzież bowiem jest w takim wieku, w którym podejmuje się zasadnicze decyzje życiowe, przygotowujące przyszłość społeczeństwa i Kościoła. Za przykładem księdza Bosko potwierdzamy konieczność zajęcia się przede wszystkim młodzieżą biedną, opuszczoną i zagrożoną, która odczuwa szczególną potrzebę miłości i ewangelizacji, i dlatego pracujemy zwłaszcza w środowiskach najuboższych. Ksiądz Bosko chciał, aby w jego środowisku każdy czuł się jak u siebie w domu. Dom salezjański staje się rodziną, gdy panuje w nim wzajemna życzliwość i wszyscy, tak współbracia, jak i chłopcy, czują się kochani i odpowiedzialni za wspólne dobro. W klimacie wzajemnego zaufania i codziennego przebaczania doświadcza się potrzeby i radości dzielenia się wszystkim, a wzajemne odnoszenie się do siebie kształtują nie tyle przepisy prawne, ile odruchy serca i wiara. Takie świadectwo budzi w chłopcach pragnienie poznania powołania salezjańskiego i pójścia za nim. Nasze powołanie wyróżnia się szczególnym darem Bożym, umiłowaniem młodzieży. Wystarczy, żebyście byli młodzi, abym was bardzo kochał. Ta miłość, wyraz duszpasterskiej troski, nadaje sens całemu naszemu życiu. Dla jej dobra poświęcamy wspaniałomyślnie czas, uzdolnienia i zdrowie. Dla was studiuję, dla was pracuję, dla was żyję i za was jestem gotów także oddać życie.